Cześć, witam was serdecznie. Co tu się będzie działo? Może opowiem, ponieważ szykują się zmiany. Trzeba przygotować akwarium pod nowych lokatorów. Już troszkę zrobiłem selekcji w tych moich skalarach. Nie wszystkie chcę oddawać, chociaż nie wszystkie jeszcze z tych, co zostały, podobają mi się. Generalnie rzecz biorąc, trzeba powiedzieć, że nie jestem w stu procentach zadowolony z tych moich skalarów. Nie tak to sobie wyobrażałem. Albo może mm, mam świadomość poprzednich moich ryb, może poprzednich w kontekście wielkości, bo o tym głównie mowa. No co do, powiedzmy sobie, samego funkcjonowania akwarium i, i po prostu tych ryb jako ryby, wszystko jest jak najbardziej w porządku, wszystko jest na spokojnie, bez problemów większych. Prowadzi się to akwarium bez najmniejszych kłopotów. No i oczywiście musiałem coś wykombinować, jakby tego było mało, ale z tego, co rozmawiałem z moim kolegą, myślę, że będziemy się obaj wspierać w tej niedoli i nie damy się zwariować. O co chodzi? O to chodzi, że no chciałem coś tutaj zmienić, chciałem coś tutaj dorzucić. Wybór padł na altumy, no chcąc pozostać przy skalarach, ale w związku z tym, że altumy kosztują dosyć sporo, no i tak dłuższy czas przeglądam różne fora czy internet w poszukiwaniu jakichś fajnych sztuk, gdzieś może nawet niedaleko. No i faktycznie ostatnio nawet natrafiłem i już praktycznie słowo się rzekło, że pojadę i coś wybiorę i coś kupię. No niemniej jednak czas mnie wyleczył, bo przemyślałem sobie sprawę. No za duże jednak koszty są, nie? Jeden altum to jest koszt około stu sześćdziesięciu, to minimum, w zależności od wielkości. No od tego się mniej więcej zaczyna cena. No i im większe, tym wiadomo droższe, nawet do trzystu, trzystu pięćdziesięciu, czy jeszcze nawet w górę, w zależności wszystko od wielkości.
No więc chcąc dokupić tutaj powiedzmy z sześć chociaż sztuk tych altumów, to stwierdziłem, że dobra jest, niech zostaje tak jak jest, nie? No i co się wydarzyło? Poszedłem do mojego kolegi, który prowadzi sklep w moim mieście. No i tak przypadek zrządził, że jak wszedłem, to powiedział, że zamawia palety. I nic nie byłoby w tej historii nadzwyczajnego, gdyby nie to, że kiedyś razem obaj rozmawialiśmy i obaj doszliśmy do takiego wniosku, że nigdy więcej żadnych paletek. Nigdy więcej. Jak i ja, tak i on. Zarzekaliśmy się, że żadnych więcej paletek w naszym akwarium nie będzie. No i jak ja to usłyszałem, że on zamawia te palety, mówię tak, co ci do głowy strzeliło? A coś chcę spróbować, nie? Chcę spróbować. Znowu chcę spróbować, choć to nie jest osoba, która jest świeża w tym temacie. Jest to dobry akwarysta. Zna się na rzeczy i nie raz miał palety i to nie, nie raz dochowywał się pięknych sztuk i z czasem po prostu no, sprzedawał z tego względu, że miał dosyć już z nimi zabawy. No i tak samo było nieraz ze mną, że ja też mówiłem nigdy więcej żadnych paletek. No i w tym momencie mówię, no skoro ty zamawiasz, to może ja bym wziął, a w jakiej cenie? No i się okazało, że cena jest bardzo dobra. Jeszcze w zasadzie nie wiadomo, co to przyjdzie. Ja powiedziałem, że no dobra, coś tam kurczę, jak zamówisz, to, to niech będzie co będzie. Już się zdaje na ten los, co tam będzie. No i <laughs> będziemy tu kurczę się zastanawiać, co tu dalej z tym fantem zrobić, jak te ryby przyjadą, nie? Ma ich być dziesięć sztuk i mają być jutro. Dlatego też jak tylko będę miał, jak tylko wpuszczę, jak tylko w ogóle przywiozę, to jakiegoś tam krótkiego filmika e, nagram, e, jak one tam wyglądają, jak tam po podróży. No i będę robił pomału aklimatyzację i będę je tu, tutaj wpuszczał, tu, do tego zbiornika, bez żadnej tam kwarantanny, bez niczego. Po prostu tylko z aklimatyzacją i niech się dzieje. Co wyjdzie, to wyjdzie. Jak będą jakieś problemy, no to po prostu palety wylecą z tego zbiornika szybciej niż wjechały.
I wrócimy do punktu wyjścia. Tym razem, tym razem nie popełniam tego błędu, co zawsze robiłem, jak wprowadzałem palety, że wyzbywałem się poprzedniej obsady. Tym razem też nie mam powodów do tego, aby to robić, bo jestem zadowolony bardzo z tych Manacapuru. Dla mnie to są przepiękne skalary. I gdy coś pójdzie nie tak z paletami, to pewne jest, że będzie więcej tych skalarów, a na pewno te skalary tutaj zostaną, co by się nie działo, bo są przepiękne. I będę się tutaj może, yy, może z czasem starał jakieś tam pary i będę, będę chciał, jeśli już, to, to, to może nie, że będę chciał, ale jeżeli już, to jakbym miał coś mnożyć, to będzie mi zależało na tym, aby pozyskać ryby z tych, z tego gatunku, z Manacapuru. Bardzo mi się podobają i no to jest takie zaleczenie yy, ran, może tak by to określić, po altumach, nie? Kiedyś miałem altumy, też piękne i sztuki porosły, no ale zmarnowałem je przez niewiedzę i przez różne sytuacje losowe, jakie się wydarzyły po drodze. No i kurczę, teraz dlatego też między innymi wracam do nich pamięcią i, no i chciałoby się je mieć, nie? Z tym, że no, cena robi swoje. Więc tutaj padło na palety, które będą przypadkowo w moim akwarium. No i to też nie jest też do końca taki przypadek, no bo te ryby z tych ryb, jak już się z tych ryb, jak już się raz y, spróbuje, to się z nich za łatwo nie rezygnuje. I często się do nich wraca, tak jak i zresztą do skalarów. To jest podobna emocja, podobne emocje. Skalary, palety. Więc to są ryby, do których ja nieraz wracam i nieraz o tym mówiłem na swoich filmach. No a teraz zechcę połączyć te ryby ze sobą. A żeby je połączyć, to potrzebne są zmiany i one po prostu same się tutaj zadzieją. Będę oczywiście pokazywał, z jakimi problemami się tutaj borykam, czy w ogóle będą jakieś problemy. <clears throat> Na pewno największym problemem jest to, że to akwarium jest już dosyć zarośnięte. Zawsze Jednym z takich właśnie problemów jest to, że wprowadzając do tak zarośniętego akwarium przede wszystkim małe ryby, no to jest właśnie ten problem tego typu, że trudno jest z nich wyciągnąć jakieś fajne sztuki. Jest problematyczne karmienie, ale plusem jest to, że to jest dosyć duży zbiornik. No i tego miejsca jeszcze tutaj troszkę zostaje i nie są to rośliny jakieś wymagające. Więc no to nie jest tak, jak zazwyczaj się dzieje, gdy mamy tam powiedzmy jeszcze jakieś podłoże w postaci tych substratów i tak dalej i jakieś tam rośliny mocno pędzone. No trzeba będzie też przejść na inny sposób nawożenia tych roślin, troszkę wyższą temperaturę. No po prostu takie zmiany wynikające z pewnych rzeczy, jak się chce mieć palety. No i czas pokaże, co tu się będzie działo, także oglądajcie. Yy, już jutro następne, następny film. Zobaczymy, o której to one przyjadą, jak, jak przyjadą i tak dalej. Także na dniach, no może tak, na dniach będzie kolejny film i pokażę, co kupiłem. No i zobaczymy, co dalej. Także do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.